No dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale, a dzisiaj porozmawiamy sobie o produktywności. Wiem, że niektórzy z Was niedługo piszą maturę, niektórzy z Was tak samo jak ja właśnie skończyli sesję i właściwie już muszą zaczynać przygotowywać się do kolejnej. Produktywność, a właściwie jej brak dotyka, mam wrażenie, że wszystkich z nas, ale nie wszyscy potrafią sobie z nią właściwie poradzić i jakoś tak dobrze do tego podejść. I ja przez większość życia też nie potrafiłam i teraz właściwie też nie do końca potrafię, ale mam kilka swoich patentów i dzisiaj postanowiłam się nimi z Wami podzielić. Najważniejsza rzecz, którą robię, to jest planowanie wszystkiego z wyprzedzeniem. To mam wrażenie, że bardzo mi pomaga w ogarnięciu tego, co tam muszę zrobić na przestrzeni tygodnia czy miesiąca, bo po prostu jeżeli widzę już na kartce z kalendarza ten deadline za 2 tygodnie, to wiem, że teoretycznie mogłabym już dzisiaj zacząć coś robić, żeby się po prostu wyrobić. Tak samo ja też polecam bardzo używanie planerów czy tam kalendarzy w wersji papierowej, a nie elektronicznej. Znaczy, ja mam obie wersje i wersja elektroniczna super się sprawdza, jeżeli trzeba właśnie coś zapisać, gdzie jesteście w tramwaju, albo na zajęciach, albo coś, ale generalnie polecałabym używanie wersji papierowej, bo już mi się wszystko miesza. Polecałabym używanie wersji papierowej, dlatego że to jest jakieś takie bardziej namacalne, szczególnie w moim przypadku, kiedy większość mojej pracy jest właśnie w social mediach, więc tak właściwie nawet po całym tygodniu robienia filmów, montowania i tak dalej, czuję, jakbym trochę nic nie robiła. Lubię mieć coś takiego fizycznego, że wiecie, mam wypisane rzeczy, które muszę zrobić i sobie potem je skreślam pod koniec tygodnia i okazuje się, że wszystko zrobiłam na przykład, albo że nic nie zrobiłam, tak jak w większości tygodni, ale generalnie takie samo skreślanie tej rzeczy, którą zrobiłam, sprawia, że jestem taka dumna z siebie i wiecie, czuję się ogarnięta. Jeżeli chodzi w ogóle o planowanie, to ja mam takie dwie ważne metody, które zawsze stosuję. Po pierwsze, nie zapisuję sobie takich wielkich punktów w stylu zrobić film. Boże, myszo, zobaczcie, kto przyszedł. O, co ty tu robisz? Wracając, nie zapisuję sobie takich dużych punktów w stylu zrobić film, tylko rozbijam go sobie zawsze na mniejsze, tworzę taki plan działania. Czyli najpierw przygotować sobie wszystko, w sensie ubrać się, umalować i tak dalej, potem nagrać film, potem zmontować film, potem wymyślić miniaturkę, potem opis, tytuł i wszystko. I wtedy czuję, że zrobiłam 5 rzeczy zamiast jednej. Czuję się ogarnięta, czuję po prostu, że robię rzeczy. A po drugie, mój kolejny ważny punkt to jest zaczynanie od rzeczy najważniejszych i takich najbardziej pracochłonnych, bo ja wiem, że to się najczęściej właśnie odkłada na ostatnią chwilę i nikomu się nie chce tego robić i rozumiem to absolutnie, ja też nie lubię robić dużych rzeczy, które wymagają ode mnie dużo pracy, bo muszę włożyć w to dużo pracy, a nikt nie lubi wkładać dużo pracy w rzeczy. Żyjemy w XXI wieku. Kolejna rzecz, którą staram się wprowadzić, która zdecydowanie wpływa na moją produktywność, to jest bycie elastycznym. Nastawianie się na to, że plany mogą się zmieniać, że jeżeli nie nagrałam filmu w czwartek, to na spokojnie mogę nagrać go w piątek i mam na to przygotowany czas. Ja kiedyś miałam takie podejście, że ustalałam sobie idealny plan na tydzień i jeżeli cokolwiek mi się wykruszyło z tego planu, że nie mogłam tego zrobić dokładnie wtedy, kiedy chciałam, to już byłam załamana i cały mój tydzień leżał w gruzach, bo miałam takie, o, skoro nie udało mi się zrobić we wtorek tego, co miałam zrobić, to w środę teraz muszę robić tą rzecz z wtorku, więc nie mogę zrobić tej rzeczy, którą miałam zaplanowaną na środę I już po prostu nic nie robiłam. Najważniejsze jest to, żeby nastawić się na to, że zmiany planów pewnie się pojawią, u mnie pojawiają się za każdym razem, bo z czymś się nie wyrabiam, albo nagle okazuje się, że mam za dużo wolnego czasu i robię coś, co powinnam zrobić później. Serio, zmiany planów są ok i nie trzeba się nastawiać na takie idealne trzymanie się planu, bo to nigdy nie wychodzi. A jeżeli podejdziecie do tego na takim luzie i będziecie wiedzieli, że no dobra, nieważne jak tam się to poprzekłada, to i tak dam radę zrobić wszystko i sobie poradzę, to będziecie mieli dużo więcej spokoju i będziecie mieli też dużo więcej chęci, żeby robić te rzeczy. Kolejną rzecz, którą warto zrobić, jeżeli planujecie sobie na przykład tydzień, to zastanowić się, czy możecie jakieś rzeczy połączyć, żeby zajęły Wam mniej czasu. Ja na przykład czasami odpisuję na maile i jednocześnie jeżdżę sobie na rowerku, robię moje cardio. Czasami też gotuję i jednocześnie słucham wykładu. Takie właśnie rzeczy w stylu wykład. Jeżeli on trwa i tak 3 godziny, a zrobienie obiadu potem zajęłoby mi dodatkową godzinę, no to zamiast robić to w 4 godziny, mogę robić to nadal w czasie tego wykładu i zrobić to w 3. Kolejną rzeczą, którą robię, jest przeplatanie sobie zajęć. To znaczy, że jeżeli muszę zmontować film, to nie będę siedziała 6 godzin z rzędu montując, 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 bo po prostu po pierwsze się zanudzę, po drugie znudzi mi się patrzenie na moją twarz i będę miała ochotę się udusić. Po prostu to nie jest dobre. Więc staram się przeplatać swoje obowiązki jakby nadal innymi obowiązkami, ale po prostu w innym zakresie. To znaczy, że jeżeli montuję, to na przykład usiądę na chwilę, żeby zrobić sobie miniaturkę, bo to jest akurat takie zajęcie, które bardzo lubię, a i tak musi być zrobione. Jeżeli robię coś na uczelnię, to właśnie usiądę na chwilę do YouTube'a. Po prostu tak, żeby sobie te zajęcia przeplatać, żeby to dalej było gdzieś tam dla nas ciekawe i nie znudziło się tak szybko. Kolejna rzecz to warto też wyznaczyć granice, bo w tym momencie mamy takie, może nie w Polsce, ale na pewno za granicą widać, że jest takie dążenie po prostu do tego takiego hustle, nie wiem, czy jest odpowiednik polski tego słowa, ale wiecie, wszyscy chcą pracować jak najwięcej, sukces i tak dalej, a można się bardzo łatwo w tym zamotać i przepracować się, czego też byśmy nie chcieli, więc słuchajcie, warto sobie ustalić pewne granice. Ja na przykład mam coś takiego, że staram się nie pracować po 22. Jeżeli mam do zmontowania film i wiem, że on może poczekać jeszcze do następnego dnia i mogę go dokończyć następnego dnia, bo na przykład nie mam deadline'u, nie muszę go wypuścić jutro, więc nie musi być gotowy dzisiaj, to zostawiam go sobie po prostu i po 22 już go nie kończę, tylko skończę go następnego dnia. Tak samo ja staram się traktować wszystkie moje obowiązki tak, jakby były pracą na pełny etat. Czyli jeżeli mam jakieś rzeczy do zrobienia ze studiów, jeżeli mam jakieś rzeczy do zrobienia z YouTube'a, to nie poświęcam na to więcej niż 8 godzin dziennie. Przynajmniej się staram, bo czasami wychodzi tak, że siedzę po nocach, ale staram się pracować w takim systemie mniej więcej 9 to 5, chociaż w sumie nie, bo wstaję później. No wiecie, o co mi chodzi, w sensie, żeby się nie przepracować za bardzo, no bo bardzo łatwo byłoby stracić mi ten zapał, chociażby do YouTube'a, ale też do nauki, gdybym po prostu, wiecie, katowała się tym 10 godzin z rzędu. Ja już nie potrafię się wypowiadać, Boże.
Jestem zmęczona. Kolejna ważna rzecz to unikanie rozpraszaczy. I słuchajcie, ja z tym mam straszny problem, ja się bardzo łatwo rozpraszam, dlatego jeżeli staram się uczyć albo staram się montować, telefon po pierwsze wyłączam i dźwięk, i wibrację i kładę go ekranem do dołu, to jest taki mój fajny patent. Oprócz tego nie wiem, czy znacie taką aplikację, to jest chyba Forest. Ja z niej korzystałam kiedyś, pamiętam, że fajnie mi się sprawdzała, tam się sadzi drzewka i wiecie, klikacie sobie drzewko tam na godzinę i potem jeżeli wejdziecie, jakby skorzystacie z jakiejś aplikacji na telefonie, to to drzewko Wam uschnie w ciągu tej godziny. A jeżeli nie będziecie korzystać, to Wam urośnie i możecie sobie taki, wiecie, ogródek robić. Ale mówiąc o rozpraszaczach, nie chodzi mi tylko o jakieś tam telefony, social media i tak dalej, chodzi mi też o takie najnormalniejsze rzeczy. Ja dbam o to, żebym po prostu mogła być jak najbardziej skupiona na rzeczy, którą konkretnie robię. Czyli na przykład zanim usiądę do montowania, to idę się wysikać chociażby, żeby potem nie musieć wstawać za 15 minut i biec do toalety. Robię takie najprostsze rzeczy typu właśnie zjedzenie obiadu, żeby potem mi nie burczało w brzuchu i żebym nie myślała ciągle o tym, co zjem. Tak samo druga połówka, rodzice, współlokatorzy, jeżeli mieszkacie z kimś, to koniecznie zanim przystąpicie do jakiejś takiej ważnej rzeczy, dajcie komuś znać, że teraz, wiecie, I'm in the zone, nie przeszkadzać mi, nie wchodzić nawet do mnie, nie pytać mnie o nic, dajcie mi spokój na 3 godziny załóżmy. Jeżeli zrobicie te 3 rzeczy, to właściwie jesteście praktycznie całkowicie odcięci od jakichś dziwnych bodźców, które mogłyby Was wytrącić z równowagi i macie idealne środowisko do pracy. Moją ważną zasadą, która daje mi właściwie najwięcej motywacji, jest wyznaczenie sobie nagrody za naukę. Nawet nie za naukę, tylko za cokolwiek tam zrobicie. Na przykład, jeżeli uda mi się teraz nagrać, zmontować ten film i tak dalej, i tak dalej, to pod koniec tygodnia pójdę sobie, nie wiem, na zakupy. Albo jeżeli teraz się pouczę i dostanę z tego egzaminu na przykład 4, to wtedy, nie wiem, pójdę do kina. Cokolwiek, co sprawi, że będziecie bardziej zmotywowani i będziecie chcieli jeszcze lepiej zrobić tą rzecz, którą robicie, a to jest bardzo dobre. Tak samo widziałam takie memy, takie zdjęcia, na których ktoś ma podręcznik, tam chyba właśnie jakiś medyczny i co 50 stron ma powkładanego do jakiegoś tam batonika. To jest też fajne. Nigdy tego nie robiłam, ale myślę, że mógłby na mnie zadziałać, bo jestem łasuchem. Więc wiecie, każdemu to, co dla niego będzie najlepsze, na mnie działa to, więc tym się z Wami dzielę. Mam nadzieję, że coś tam pożytecznego może wyciągniecie z tego filmiku, a jeżeli macie jakieś własne sposoby na naukę, to koniecznie dajcie znać, bo myślę, że tutaj wiele osób w komentarzach będzie w potrzebie. Przypominam, że można mi też zostawić komentarz dla zasięgu, będzie mi bardzo miło. Można mnie obserwować na Instagramie, można mnie wspierać na YouTubie, można mnie subskrybować. Wszystko można. Na tym kanale możecie wszystko. Możesz być kim chcesz. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się za kilka dni w nowym filmie, prawda? Widzimy się. Cześć!